Pani Marszałek, Wysoka Izbo, podejmę proste decyzje, które obniżą cenę paliw do pięciu złotych za litr. To są pańskie słowa sprzed kilku miesięcy. Mówi pan, że jest proste rozwiązanie, aby to osiągnąć. Chciałem się zapytać w imieniu polskich kierowców, kiedy będziemy płacić po pięć złotych za litr paliwa i jakie narzędzia zamierza pan zastosować. Przypomnę także, że politycy Platformy Obywatelskiej straszyli Polaków w czasie kampanii wyborczej, że przed świętami ceny paliw sięgną ośmiu złotych za litr. Jak wiemy, kompletnie się to nie sprawdziło. Nasz czempion narodowy Orlen doskonale radzi sobie w całym regionie Europy Środkowo-Wschodniej, doskonale się rozwija, a my wszyscy jesteśmy jego współwłaścicielami. Mam wielką nadzieję, że odpowie pan na to pytanie. I drugie pytanie dotyczy waszego kandydata, sejmowego kandydata Platformy Obywatelskiej do Rady Polityki Pieniężnej sprzed roku. Wybraliście kandydata pana Borowskiego, bankowca, bankowca z Credit Agricole, który chwalił w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku politykę N B P i Rady Polityki Pieniężnej względem stóp procentowych.
Bardzo dziękuję.
Dlaczego wybraliście, rekomendowaliście kandydata, który chwalił pana Glapińskiego?
Bardzo dziękuję, panie pośle.
Dziękuję.
Bardzo dziękuję za.